Idźcie trzech B. Jeden okno.
Idę.
Tak, są, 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 są. Wchodzą, wchodzą.
Przyjeżdżam.
Kurwa. I main.
Słuchajcie. Uważaj, Rada.
Kurwa mać.
Grube.
Nie ma
Jeden nie żyje.
Jeden main, jeden main.
pomocy, kurwa, dziesięć lat ty kurwa.
Co jest kurwa?
Wyjdźmy.
Jednego main nie macie.
P S.
Bez.
Pa, laga mnie.
My.
I main do prawej.
Dojechał, C T dojechał. Super.
Kurwa.
Na C S G O Skins przygotowaliśmy dla Was giveaway o wartości osiemset złotych. Wystarczy, że doładujesz swoje konto z kodem BIZNESMEN, a automatycznie zyskasz szansę na zdobycie jednego z wybranych skinów. Jeśli nagroda nie przypadnie Ci do gustu, bez problemu możesz ją wymienić, korzystając z funkcji Exchanger. Strona oferuje także codziennie darmową skrzynię, z której możesz wylosować epickie skiny. Dodatkowo co jakiś czas na stronie pojawiają się specjalne eventy z unikalnymi trybami, pozwalające zdobyć jeszcze więcej przedmiotów. Na C S G O Skins nie zabrakło też popularnego trybu Case Battle, gdzie możesz rywalizować z innymi graczami w bitwie na skrzynki. Wejdź w link w opisie, skorzystaj z kodu BIZNESMEN i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Dwóch mid już. Wszedł mnie. Donat, dwóch donat na pełnej.
Jeden przed B był.
Jadą do nas, dużo.
Jeden na linii przed B gdzieś.
Nie, zatrzymali się, ale będą jechali do nas.
Heaven dwóch.
To fake jest chyba.
dziesięć H P ma jeden.
Wybiega jeden. Kurwa.
Patrzę ci maina.
Leży.
Kurwa mać, cię pobiegł.
Pod B Palaki jakiś.
Radu.
No kurwa zrobił ten szyna jakiś przyjeb.
Kurwa, co za lagi, ty.
Nie wiem.
Ale dobrze, Bonda nie ma, co najważniejsze.
Kurtyny.
Idę do was.
Jeden.
Mid out, mid out.
Może.
Dwóch cave.
Może być w oknie?
Do koło Donata.
Short dwa, dwa, dwa.
Donat przeszedł, Donat przeszedł.
Fajnie. Od razu hedzik. No dobra.
Mid out. Mamy smoka w Macie flasha na mida?
Tak, leci.
Daj.
Daj.
Nie ma.
<clears throat>
Przed B jeszcze jeden.
On wszedł B czy nie? Bomba, dobra.
Rampa, paka.
Dwóch jest, tak?
No chyba tak.
Jeszcze raz.
Uważajcie cave'a znaczy.
Patrzę cave'a.
Pizda z dziobem, sprój. Ja dole, no.
Heaven może być. Mam smoka.
Heaven jeden. Czy to?
Był Palek.
Heaven jest.
Łałkę. Ej. Smoka dała.
Jeden alka był.
Ale jeszcze nie wchodzi.
My cofamy z mida.
Ramp jeden.
Depo dwa.
Jeden rampa.
Jeden zakręt będzie.
Weź
Flashuję main.
Wyszedł już, przy longu.
Rampa jeden, o zero. Do save'a.
Długa.
Niestety.
Microphone activated.
Nie, ty Tomek, co się dzieje?
Co się ma dziać?
Taka, taka cisza, ten?
No nie wiem, no. Jak gracie, tak macie, kurwa, no.
No stary, no na B wchodzą co rundę, kurwa, to co ja mam?
Okej. No to se idź, kurwa, na B, jak ci wchodzą co rundę B.
A puśćcie i pod... Kurwa, człowiek, jak oni grają.
Biegnę bedroom.
Jeszcze jeden.
Że gram na twój kontakt.
Jeszcze jeden cave.
Nice, jeszcze jeden.
Ty mu heada nie da?
Idźcie rampę.
Rampa ostatniego.
Rampa.
Ładnie, Tomek.
Nie.
Ekstra.
Nie wiem, kurwa, nie widać gościa przez te ciała wszystkie.
Widziałem to. Oki. Granaty jakieś B. Rampa leży.
Ładnie.
Mid, Alka. Jeden tylko.
Odpuściłem.
Dwóch.
A wybiega jeden, A wybiega jeden i L K.
E, A, A, A wybiega, A wybiega.
Pierdolę, no.
Jeden?
Już wybiegł chyba no.
Flashuję tam. O, super flash.
Bomba w mainie.
O kurwa.
Nie wyszli.
Fajnie, by ktoś złapał.
Bomba wyrzucał w mainie. Donat podchodzi. Donat, dwóch.
Dwóch.
Idziesz do mnie, Tomek?
Nie.
O.
Dwóch do.
Dwóch donatów, trzech.
Rozjeb to i zaraz, kurwa.
Microphone muted.
Nie T K, tylko kurwa ten tak nie działa, tylko jak grasz kurwa premium, tak, czy nie grasz piątką normalną, no to kurwa tak jest, no.
Co? Rampa, rampa raz, rampa raz.
Safe raczej.
Maina miałem spalić, a co, maina cały pa palak na, na całego maina się rozprzestrzeni, czy jak?
Linia.
Tak.
Ja idę od nich respa.
Jarał się w cave'ie. Ej, flashuję cave'a.
Jeszcze B jest jeden.
Nice, rampa jeden. Rampa jeden.
Z rampy leży B.
Rampa jeden.
siedem ma zero.
Ja jestem za smokiem. On gdzieś w smoku.
W smoku jest A W P.
I cave za paczką, za paczką cave.
Wychyla longa, wychyla longa.
No, ostatnio jeszcze smok.
Proszę na ciebie.
Nice.
No.
Mogę heaven.
Idę długą. Pierdolę, co tak kurwa tnie mnie?
Dwóch heaven.
A, jeszcze L.
Trzech na midzie ogólnie.
Patrzę, boost.
Te donat.
Trzech jest mi tam.
Proszę na dół.
Donat. Kurwa, ale do kierę zajebałem. Tragedia. A, a bupo jeszcze kurwa przeskakuje.
Ja w rogu co to jestem.
Masz jeden z beatboxa. Beatbox. Albo padonat.
To najwyżej pokaż FACEIT gościu jaki masz. Porównamy. Heaven.
Ten rap.
Headshoted.
Jeszcze L K, L K wyszli.
Wchodzę przez smoka na B.
Idzie tam.
No Jezu, mnie słyszę. Jest w dupie.
Ra.
cztery H P mu zostawiam. jeden H P mu został.
No, my nie walczymy o mida.
Ja podjechałem maina.
L K wyszli, L K wyszli. L K wróci.
Maina podchodzi.
Idę cię.
Więcej, no.
Idę stąd.
Podejść tą rampę w dwóch?
Heaven. Heaven widziałem.
Nie, nie będę wchodzić B. Rampę.
L, cave.
Był rampa.
Białą mam.
O, wchodzą.
Cave i rampa. I drzwi.
Białą mam. Białą mam.
Paka leży. Ma W P rampa.
Jeszcze jeden rampa. Jeszcze jeden rampa.
Blisko
Mam dwa
I chyba cave.
rampa.
smoki.
Rampa i cave.
Pakę wziął.
A, cofa niby. Ja na blisko stoję ramp.
Zatrzymał się na chyba.
Nie widzę heavenu. Może być A.
No, obraziłem się Tomek, wiesz?
Za co?
Jaki plan?
Na ciebie, bo kurwą jesteś.
To ty zacząłeś coś kurwa do mnie z pajac.
No przecież kurwa żartuję, co ty się spinasz, kurwa.
Idziemy.
T T przebieg, no, jeden.
O! O!
Lewo, lewo, dupa.
Nice. Eee, ja zasmokuję cave'a w ogóle teraz.
Mhm.
Mm, I daj mi mida z dwóch stron, co?
No jak ktoś mi zostawi smoka, to mogę dać jeszcze donat. Idziemy mida.
Spal Heaven w ogóle. Nie, Donat nie musisz tam na heady.
Chodź.
A mógł sk-
Nie, a nie skrócił.
Oni grają force.
Uważaj Red Room Tomek jakoś tam z lewej. Nie patrzę.
Leży.
Ale templa.
Plantuję.
Idźcie ich szukać, oni będą chować forsa grali.
Donat flash.
Chowa.
Nie, odbijają, odbijają.
Donat dwóch albo trzech. Blisko lewo donat. Tak. Donat czysto.
Nieważne.
To uważaj tu tego mida.
Coś tam dostał na rampie.
Kuchnia.
Heh.
czterdzieści pięć dostał na rampie.
Wyjebało kumpla.
Dawać panowie, co taka cisza tutaj?
My możemy zrobić to samo.
To go.
Tego, dacie insta?
Troszkę kurwa charyzmy, panowie.
Ja dam cave'a. Patrzę longa.
Default, default leży, leży. Fajny lag.
Long jeden.
Co tu się kurwa dzieje?
Flash, flash.
No kurwa, jak? Dwóch jest to chuja.
Short.
Ja mam lag. Długości, flashuję ich.
Red room, flash, red room, red room.
O, Tetrik. Ej, kurwa jestem.
Nie wiem, ja miałem lagi kurwa stary, nie?
Uważaj tu.
Hit. Nie mieliście lagów teraz?
Nie, teraz nie miałem.
No to, no to stary, ja miałem teleporty, nie?
Ja mam jitter wysoki.
Side.
Five.
B.
Go, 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 go.
Bez.
Dupa, dupa. B jest nice.
Leży, leży, leży.
Minus.
Mógł długo daj.
Kładę, longa zajmijcie.
Tak, paliłem short.
Plecy rampę, Tomek, uważaj.
Macie flash?
Tak, leci flash. I smokuję, zasmokuję zaraz. Smokuję.
Dało.
Buduję cave'a.
Cave chyba jeden.
Chcesz flasha do cave'a?
Dawaj. Czysto.
No chować.
No safe.
Jeszcze do mnie.
Jeden?
Jestem dziką. Zero ma do prawej.
Paliłem heaven.
Zajmuję dwa na dwa.
Rozwalam, rozwalam smoka.
Flashuję mi.
Blisko pa.
Cave, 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 rozwalił sobie. Wziął broń.
Donat był.
Broń wziąłem.
Donat.
Ej, tu były trzy albo cztery nejdy, nie?
Donat, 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 donat.
Odsmokowali, spokojnie, idźmy do okna na boku. Dajmy ra- jak damy radę.
Do okna chciałeś iść?
Odjebałem.
Tak, do okna, chodźcie do okna.
On dał smoka do okna nasz.
No to chujowo teraz.
No przez to nie przechodzi. Nie przechodź.
No nie przechodźmy przez to. Uważaj, Tomek, plec. No patrz. Jeszcze, jeszcze jeden jest donacie, sto procent. Palę go. Pal he, patrz heaven.
Idźmy zaraz plecy, a będzie.
Chodźcie walk donat.
Paka masz kiciu.
Chodźcie walk donat.
Red room. Dan, okno.
To jest bomba.
Okno i red room.
Patrzę ci plecy. O, plecak.
Jeden red room do prawej, do prawej.
Broki. Broki był ostatni. On dostał dwa hity.
No C T stanu.
Rotował do na, do na, do na.
Zonata rotował. Trzech mi grali.
Może być heaven.
Jeden long jest. Kurwa. Jeden jest przy cave'ie.
Ja tu chodź, Hyper, wejdziemy cave.
Pikuję mi do...
Daj mi smoka teraz.
Idę, idę, idę.
Idziemy jednego tu.
Rampa dwóch.
Uważaj pól.
I chodź do Donatem.
Nie wierzę.
A nie wiem, kurwa. Gdzie wy patrzycie? Wy patrzycie Heaven? Jak wchodzicie? Do Donata?
F F.
No, tu F F będzie, no. To jednej rundy i się nie skoluje czy coś i już kurwa wszyscy w szoku chodzą, no.
Mena.
Ej, ej, chodźcie na...
One more.
Jere drop.
Ty, bo oni są na Tomek, weź tu cofnij.
Donacie jest Tomek.
No spokojnie.
W Donacie musi być gość.
Co?
Trzymaj mi rampę.
Trzymam, trzymam.
Kurwa, co tam się dzieje na tym? A?
Połowę ma. Co to? Jeden był.
Może B S wyjść. Dziękuję. Leży.
To tam.
Cofał to B.
Proszę ponad.
Patrzę main na plecy. Kurwa, lepsza broń.
Mainie.
Na blisko przy ścianie.
Mm. Nie rzucajcie Polaka. Dajcie smoka do cave'a, jak możecie. Nie rzucajcie Polaka na heaven.
Dam no.
Ja się wceluję w heaven sobupy.
Mogę wyjechać.
Maina dali. Smoka teraz.
O, i tak mnie ruchnął.
To rampa jest, ja mam pięćdziesiąt, kurwa.
Tak, okej.
Maila dostałem. I Hyper, weź zabij typa z
No nie mam jak. Heaven leży. Jeszcze jeden cave.
Zero ma.
Leży.
Nice.
Co, cofnij do nas.
Jeden nam idzie.
Jeszcze jeden tu był, jeszcze jeden był na B.
No to też.
Nie ma longa.
To się short.
Uważajcie plecy.
Mamy plantu. Ziomuś.
Patrzę heaven. Od naszego respa może być, uważaj. Już niech rampę ktoś przejmie.
Long. Wychyla long.
I, i nie patrzę pleców też. Patrzę shorta.
Short.
Short.
Patrzę shorta.
Long i short.
Tle.
Kurwa mać, no.
Szkoda. Odsmokowali was?
Głęboko smoku dali.
A ja to wysadzam, uważaj, uważaj. Dałem smoka short i wysadzam to.
Jeszcze długo.
Gdzieś ninja chyba jest.
On ninja jest. Long jeszcze, long.
Dwóch long. No dobra.